Hej, witajcie. Z tej strony Durward. Witam Was po jednym dniu przerwy w pancernym Euro. Nasi zawodnicy musieli odpocząć i odzyskać siły. Jednocześnie pragnę poinformować, że zwiększamy intensywność naszego pancernego turnieju. Od tego momentu pojawiać się będą dziennie dwa pojedynki, jeden o godzinie siedemnastej, drugi tak jak poprzednie materiały o godzinie dwudziestej. Zaczynamy jednak pierwsze starcie, w którym wystąpi Charioteer, ósmotierowy niszczyciel reprezentacji Wielkiej Brytanii. Losowanie na mapę Murowanka, sześćdziesiąt osiem procent szans na zwycięstwo. Pojazd ten, używając terminologii piłkarskiej, najlepiej można byłoby ocenić jako defensywny pomocnik. Jest to pojazd, którym powinniśmy raczej trzymać się z tyłu i próbować wykorzystać swoje celne i dość mocne działo. Armata sto pięć milimetrów, trzysta dziewięćdziesiąt średnich uszkodzeń. Bitwa w trybie spotkaniowym. Nasz zawodnik decyduje się tutaj ustawić w okolicach okręgu bazy. <clears throat> Wybaczcie. Zobaczymy, jak to starcie będzie przebiegać. Na początku Ru wjechał w okrąg bazy, jednak szybko się z niego wycofał. Nie ma tutaj w tym momencie zbyt dużego wsparcia. Większość pojazdów z wrogiej drużyny pojawiła się w okolicach lasu, gdzie również nasi zawodnicy dość żwawo ruszyli. Losowanie, bo o tym jeszcze nie wspomniałem, całkiem niezłe, tylko trzy dziewiąte poziomy. Sporo ósemek, pojawiły się nawet siódemki oraz po jednej szóstce. Decyzja, aby nieco bardziej zbliżyć się do pola walki. W dalszym ciągu jednak po tej stronie nie ma przeciwników. Długie wyczekiwanie. Na minimapie pojawia się po raz kolejny Ru, który dobrze chowa się gdzieś za pagórkami. Pojawił się również Jagdtiger osiem osiem oraz Lew. Mamy również Jagdtigera poziom dziewiąty, czyli bardzo groźny przeciwnik.
W dalszym ciągu, mimo tego, że sporo czasu już minęło, nasz zawodnik nie oddał ani jednego strzału, ale tym pojazdem naprawdę trzeba wyczekać swój moment, grać nim dość cierpliwie. Niestety zostajemy w tym momencie wykryci. Tutaj będziecie mogli zobaczyć, zresztą już to było widać, jedną z wad tego pojazdu. Bardzo słabe opuszczanie działa, musimy większość naszego pojazdu wystawić na ostrzał. Sporą część sylwetki musimy pokazać wrogom. Zobaczcie, w tym momencie tutaj dopiero teraz jest możliwość znalezienia przestrzału i tutaj bardzo dobrze wylosowało. czterysta osiemnaście. Mamy pierwsze zadane uszkodzenia dopiero w trzeciej minucie tego pojedynku. Pokazuje się lew. Tutaj trzysta dziesięć, nieco gorsze losowanie. Lew nam ucieka, pojawiają się wrogie tedeki. Tutaj próba znalezienia jakiegoś punktu na Jagdtigerze osiem osiem bez skutku niestety. Pojawia się T trzy cztery sto, trzysta pięćdziesiąt dziewięć. Jagdtiger odpłaca nam strzałem za dwieście dwadzieścia osiem. Stan bitwy na ten moment cztery do trzech, dość wyrównane, choć w punktach H P nasza drużyna ma już całkiem przyzwoitą przewagę. Rozpoczęło się przejmowanie bazy. My oczywiście czekamy na swoją okazję. Kolejny wyjazd. Zobaczcie, jak daleko musi się ten pojazd wysunąć, tak aby była możliwość strzału. Niestety Lew oraz po raz kolejny Jagdtiger odpłacają nam pokaźnym hitem. Zobaczmy, gdzie ten czołg został przebity. Czy będzie to do zauważenia? No niestety nie bardzo, kamuflaż trochę nam przeszkadza. Jagdtiger ten strzał absolutnie nie miał prawa przebić się przez jarzmo działa oraz przednią płytę. Wyczekujemy swojej kolejnej okazji. sześć do trzech w międzyczasie już bardziej zdecydowana przewaga naszej drużyny, której bukmacherzy z X V M dali na początku, jak wspomniałem, sześćdziesiąt osiem procent szans. W tym momencie tych szans jest już dużo, dużo więcej. Tu przeładowanie na pocisk typu hash, tak aby jakiekolwiek uszkodzenia zadać. Niestety nietrafiony strzał. siedem do czterech, osiemnaście sekund do przejęcia bazy. Tutaj w ostatniej chwili jeden z naszych sojuszników odkapował strzał w Centuriona, na niestety po górnej części wieży pocisk prześliznął się, nie zadając uszkodzeń.
My zerknijmy jeszcze na statystyki. Mamy w tym momencie trzy uszkodzone pojazdy, co daje nam jeden punkt asysty. dziewięć do czterech wrogowie w dalszym ciągu okupują bazę. Kolejna próba przymierzenia w Centuriona, dwie poprzednie bez skutku. Tym razem trzysta pięćdziesiąt siedem, niezbyt dobre losowanie, ale widzieliśmy już w tej bitwie na pewno gorsze. Cieszy celny strzał i w tym momencie wykańczamy Centuriona. Pierwszy gol, używając tej naszej terminologii piłkarskiej, na koncie brytyjskiego zawodnika i decyzja, aby nieco odważniej ruszyć do przodu. dwa tysiące sto pięćdziesiąt cztery punkty uszkodzeń to nie jest dobry wynik, jak na ten pojazd, szczególnie biorąc pod uwagę losowanie. Rozpoczęły się jednak dożynki i mimo dość dobrej prędkości i zwinności tego brytyjskiego T D K już do końca bitwy nic nie uda nam się niestety zrobić. Wygrana pewna. W tym momencie czternaście do czterech, za chwilę będzie piętnasty zniszczony pojazd. Dlatego już teraz zapraszam Was na drugą część dzisiejszego pojedynku. W pierwszej części zaprezentował nam się szybki i zwinny charioteer, w drugiej części coś zgoła odmiennego, czyli niemiecki maus. Jak wspominałem w poprzedniej części, gdzie ten pojazd występował, wschodząca już gwiazda niemieckiej reprezentacji, pojazd odstawiany przez wielu emeryt, z racji na to, że największy walor, jakim jest pancerz, już dawno przestał być istotny na polach bitew. Nawet słaba mobilność tego czołgu nie jest tak wielką przeszkodą, jak właśnie strzały ze złota. Ruszamy na Ensku, trzydzieści siedem procent szans na odniesienie zwycięstwa. Zespół przeciwników dużo lepiej przysposobiony do tego starcia. Tutaj decyzja o zatrzymaniu się, próba znalezienia przestrzału w wu zetkę. Bez skutku jednak. Ruszamy zatem w kierunku miasta. Trzeba uważać oczywiście na przestrzał z alejki na linii cztery, tak aby niepotrzebnie darmowego strzału nie otrzymać. Zaczyna się trafieniem przeciwnika jeden do zera. Nasi zawodnicy rozdzieleni niemal porówno po każdej ze stron. Jednak to przeciwnicy bardziej zdecydowanie ruszyli linią osiem dziewięć, dlatego nasz niemiecki zawodnik decyduje się, aby wrócić i wesprzeć tamtą flankę.
Bardzo szybki atak ze strony przeciwników. Niektórzy sojusznicy nie mieli zbyt wiele do powiedzenia. W tym momencie ginie drugi z nich. A my postaramy się wykorzystać warunki fizyczne naszego zawodnika i stawić czoła atakującym przeciwnikom. Nieco bardziej defensywne zadania w tym starciu naszego niemieckiego emeryta. Strzał w T trzydzieści dwa, ten w ostatniej chwili zatrzymał się, unikając tym samym naszego pocisku. jeden do trzech. W dalszym ciągu skomasowany atak linią osiem dziewięć. Tym razem strzał w ruchu w W Z-kę, trafienie za czterysta pięćdziesiąt siedem. Tym razem Batchat się nam pokazuje. Strzał w Batchata za niespełna pięćset. Zerknijmy jeszcze przy okazji na średnie uszkodzenia czterysta dziewięćdziesiąt sto dwadzieścia osiem milimetrów działo, choć z racji na to, że jest to pojazd zawodnik niemiecki, chyba lepiej byłoby powiedzieć dwanaście i osiem dziesiątych centymetra, bo to właśnie w tej, w tych wartościach Niemcy podawali kaliber swoich dział. Próba zajechania, zaskoczenia T trzydzieści dwa, czterysta dziewięćdziesiąt pięć. Mamy dwa pojazdy w tym momencie na widoku, które są na jednego strzała. Pojawia się nam jeszcze niestety A M X trzynaście dziewięćdziesiąt, który tutaj bardzo szczęśliwie przyjął strzał w trakcie jazdy. Mimo niemieckiej precyzji działo Mausa potrafi czasem spłatać figla. Pojawia się również T V P V T U, A M X. Nasz zawodnik jest otoczony, nie ma możliwości schowania się gdzieś, aby uniknąć ostrzału. Tutaj decyzja o ataku. Zaskakuje nas niestety Skoda T pięćdziesiąt. Trzema strzałami z goldowego pocisku przebija nas, niszcząc przy okazji magazyn amunicyjny. W tym momencie odrobina przepychanki. A M X trzynaście dziewięćdziesiąt, T trzydzieści dwa oraz wcześniej wspominana Skoda. Tutaj próba przycelowania w T trzydzieści dwa, groźniejszy pojazd. Wjechał nam w celownik A M X, który przyjął ten strzał. Skoda się przeładowała i niestety w tym momencie wykańcza naszego niemieckiego zawodnika. sześć do czternastu, dwa zniszczone pojazdy oraz jeden zaliczony punkt asysty. Za chwilę pojedynek dobiegnie końca. Mamy niestety porażkę niemieckiej reprezentacji. Zerknijmy zatem, jak po tych dwóch pojedynkach przedstawiać się będzie tabela.
Po rozegranych pojedynkach przez reprezentację Wielkiej Brytanii oraz Niemiec w tabeli bez większych zmian. Przewaga Francji nadal zdecydowana. Na szarym końcu reprezentacja Rosji, jednak ta nadal prowadzi w klasyfikacji asyst. W tym materiale to tyle. Zapraszam oczywiście na godzinę dwudziestą na drugi pojedynek, a w tym momencie oddajemy głos do studia.